Witam. Wiele osób pyta mnie, czy w programie Virtual Steel jest możliwość zapisywania wyedytowanych połączeń na stałe, aby użyć ich później w kolejnych projektach. Otóż jak najbardziej taka możliwość jest i właśnie na dzisiejszym filmie chciałbym ją przedstawić. Pierwszym krokiem będzie wstawienie połączenia pomiędzy wcześniej wstawionymi profilami poziomymi. Aby to zrobić, standardowo definiujemy profil główny i dołączony i z biblioteki wybieramy interesujące nas połączenie. Następnie połączenie to wyedytujemy na rysunku warsztatowym. Zmieniona zostanie wysokość skosu oraz ilość i rozstaw śrub. Wróćmy na zakładkę 3D. Jak widać, połączenie uległo zmianie. Kolejnym krokiem jest zapisanie bieżącego połączenia. Operacja ta do pewnego momentu przebiega analogicznie jak przy kopiowaniu połączeń. Aby to zrobić, należy jeszcze raz zdefiniować profil główny i dołączony, pomiędzy którymi znajduje się połączenie do zapisu. Następnie należy wybrać polecenie Kopiuj, znajdujące się w prawym dolnym rogu ekranu. W nowym oknie dialogowym, które pojawiło się po prawej stronie ekranu, znajduje się sekcja Dane połączenia. Z sekcji tej wystarczy już tylko wybrać polecenie Zapisz, aby wyedytowane wcześniej połączenie zostało zapisane. W tym miejscu należy zwrócić uwagę na fakt, że połączenie to nie zostanie zapisane na stałe w bibliotece połączeń programu, tylko na dysku komputera jako plik o rozszerzeniu VBD. W związku z tym ważne jest, aby odpowiednio nazwać plik z połączeniem, ponieważ przy późniejszym wczytywaniu będziemy dysponować jedynie tą informacją. Nasze połączenie można nazwać na przykład w ten sposób. Klikamy przycisk Zapisz i nasze połączenie zostało zapisane na dysku. Otwórzmy teraz inny projekt i wczytajmy zapisane połączenie. Aby to zrobić, definiujemy ponownie profil główny i dołączony.
Można zauważyć, że w tym momencie w prawym dolnym rogu ekranu widnieje polecenie wczytaj, a nie kopiuj. Klikamy na nie. Następnie z sekcji Dane połączenia ponownie wybieramy polecenie wczytaj. Wybieramy wcześniej zapisane połączenie i klikamy przycisk Otwórz. Połączenie zostało pomyślnie wczytane. Dziękuję za uwagę.